Witam ponownie. Tam niestety tak próbowałam pozmieniać, że mi wyłączyło. Chyba trochę tyka nadal. Nie wiem, na razie znowu chyba to odstawię. Muszę <laughs> przestać o tym myśleć. Muszę znowu coś pokombinować. Wydaje mi się, że też może źle reaguję właśnie na to, że jest brak światła. Ale właśnie zasadniczy temat, znaczy może zasadniczy razem z tym moją opinią na temat serii Spektrum. No, tam nie został, nie <laughs> nagrał się, więc będzie jako osobny filmik. Recenzja paletki Zoeva Cocoa Blend to jest paletka, którą nie mam jednej, ale tą uważam za najlepszą. Tak wygląda opakowanie: 10 okrągłych cieni po 1,5 grama, czyli standardowa gramatura. Paletka nie ma lusterka, jak wszystkie te paletki Zoevy. Tam zrobiłam zbliżenie na cienie, ale tutaj jeszcze raz zrobię zbliżenie, ale będę właśnie teraz już omawiała. Więc tak, u góry mamy taki beżowo-waniliowy, matowy cień. Jak widać po zużyciu bardzo często przeze mnie używany. Jest świetny do wyrównania górnej powieki, również jako taki puder na korektor na dolną powiekę. Akurat z moim korektorem sprawdza się idealnie. Nie pyli się, jest cudownie napigmentowany, matowy. Ogólnie w najbliższym czasie też będzie filmik z następcą, zastępcą dla tego cienia, z takich cieni właśnie drogeryjnych. Na dole mamy cień złotawy, taki bardzo intensywny, bardzo ciepły, taki wręcz złotawo-żółto-pomarańczowy. To jest takie wykończenie już takie bardziej błyszczące. Cień fajnie się nakłada, ale albo palcem, albo jakąś pacynką, albo często to jest po prostu bardzo zbite. Następnie na dole mamy dwa brązy, jeden karmelowy, drugi taki bardziej ciemniejszy, bardziej czekoladowy. Oba są matowe, oba są fajnie napigmentowane i oba bardzo często używam do załamania powieki, jak również niektóre, na przykład ten karmelowy na całą powiekę. Cień tutaj, czyli taki kawa z mlekiem, wykończenie dosyć podobne do tego. To jest takie wykończenie błyszczące, jakie często się pojawia w takich tych pierwszych cieniach w paletkach Sleeka. To znaczy takie błyszczące, bardzo takie świecące, dosyć kremowe, fajnie nakładające się właśnie pacynką albo właśnie opuszkami palców, niekoniecznie współgrające z większością pędzli. Natomiast ten cień kawa z mlekiem jest bardzo słaby efekt daje na oku. Spodziewałabym się lepszego, lepszy efekt dają właśnie cienie o podobnej strukturze właśnie ze Sleeka, więc niespecjalnie. Następnie obok niego jest bordo. Bordo, które jest pięknym bordo i ma refleksy miedziane. Przepiękny kolor, ale niestety osypuje się, to znaczy nakładanie według mnie tylko właśnie czymś właśnie takim odpowiednim, większością pędzli się to nie nadaje, opuszkiem dużo lepiej, albo właśnie bardziej bawić się z makijażem oczu bez nakładania podkładu, podkład później. Następnie mamy czarny z drobinkami, a tutaj czarny matowy. Fajnie napigmentowane drobinki w tym czarnym drobinkowym nie są specjalnie widoczne, więc raczej takie dosyć dwa podobne czarne cienie. Tutaj ten brąz jest trochę przekłamany, on jest trochę bardziej brązowy, a tutaj też trochę wygląda tak trochę ponuro. Fajny, brązowo-złotawy cień o świetnej pigmentacji, jest to <laughs> naprawdę rewelacyjny cień tej paletki. I tutaj mamy taką trochę fioletowawo-brudną taką bardziej błyszczącą strukturę. Powiem szczerze, jak widać po zużyciu, najczęściej używam beżowy, te dwa brązy, dosyć często te właśnie ten, chociażby ten złotawy. Na początku jak otrzymałam paletkę, często wchodziły w grę to bordo. Fajne zarówno jako akcent na górnej powiece, jak i ogólnie do kreski na dolnej powiece. Czarne bardzo często używam, swego czasu bardzo często ten brąz. Chyba najmniej używanym cieniem jest ten taki lawenda ponura, ale muszę to zmienić. Ogólnie większość cieni jest naprawdę świetna, dobrej pigmentacji i ogólną ocenę dla tej paletki daję 8,5 na 10. Aha, jeszcze wykonany zrobię... O, nie wiem, czy to będzie widać. Dolna też. Cały makijaż oczu, dzisiejszy makijaż oczu do górnej i dolnej powieki jest wykonany tą paletką. I tutaj właśnie widać karmelowości, brązy, tutaj właśnie też to złotawe, trochę tej kawy z mlekiem, dolna powieka w tych czerniach, brązach. Ogólnie do tego makijażu użyłam tego cienia, tego, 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 tego. Czyli wszystkich poza bordem, poza tą brązo-złotym i poza tą przybrudzoną lawendą. Osobiście uważam paletkę za świetny wybór i z tych paletek Zoeva, jeżeli ktoś chciałby coś w ogóle w ciepłej tonacji, w ogóle to jest rewelacja, ale wydaje mi się, że nie tylko do ciepłej tonacji, dużo jest kolorów takich, które po prostu będą się na co dzień super sprawdzały. To jest też paletka, którą najczęściej używam, ponieważ jeżeli nawet używam jakiegoś akcentu kolorystycznego, czy to pigmentu, czy to cienia z innej paletki, czy jakiegoś pojedynczego, to i tak bardzo często ten cień i te dwa brązy idą jako taka podstawa i często dolna powieka coś w brązach, potem lekko kącik pogłębiony z czymś z czerni, więc tak naprawdę to jest taki... Tak to wygląda, taka baza, podstawa, więc to jest bardzo często, więc to będą cienie, które na pewno zużyję, z innymi trochę rzadziej, ale na pewno to, co muszę sobie obiecać, to coś muszę pokombinować z używaniem tego lawendowego, zresztą ja takie kolory bardzo lubię, zresztą wokół tego koloru i też takich szarości jest cała właśnie paletka Taupe. Daję 8,5, dlaczego? Po pierwsze, spory minus za ten cień. Ja bym nawet jeden od dziesiątki dała za ten cień. Cień czarny z drobinkami jest tak naprawdę drobinkowość jest tak niezauważalna, że to taki trochę pic na wodę. Dosyć się ta paletka brudzi, to jest taki wykonany w ten sposób, że ja nie za bardzo wiem, czy to tak faktycznie super, super mogę czyścić na wilgotno. Raz to robiłam, nic się nie stało, ale trochę się boję, żeby coś się z tą strukturą nie stało. Na szczęście ten motyw jest taki, że no tutaj w aparacie widać te wszystkie ślady, ale tak typowo w życiu tego na szczęście nie widać. Wydaje mi się, że gorzej będą te właśnie te wersje Spektrum, one są czarne i tam pewnie każdy, nie wiem, palec, puder, cień, wszystko się pewnie będzie niestety odznaczało. Ja to ocenię akurat